Dobra, przebrnęliśmy przez pierwszy przykład. Teraz czas na drugi. To mogłabym już zmyć, no ale mniejsze. Dobra, bardzo mi się to kołuje. Czekaj, teraz tak. Najpierw patrzymy, gdzie będzie najdłuższy węgiel, znaczy łańcuch. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć węgli. Myślę, że tu nigdzie dłużej nie będzie. Więc od razu lecimy tak. To jest główny łańcuch. Czyli patrzymy, jakich oni mają sąsiadów. Tu jest OH, mówisz sobie och i to będzie na końcu. I teraz tak, to mamy dwa metylki, w sensie, no wiesz. I są przy tym samym. I teraz się zastanawiamy, czekaj, tu będzie chyba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, albo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie. Lepiej tutaj, żeby wszyscy mieli mniejsze piętra. Chyba że masz inaczej, to sorry. Raz, dwa, trzy. No, cztery, tam pięć, sześć to już nieistotne. I teraz tak, jak wiemy, że och będzie na końcu, to patrzymy, że tutaj jest przy trzecim, przy trzecim dwóch koleżków, czyli trzecie piętro, trzecie piętro. Ich jest dwóch. D. Teraz co to jest? Metyl. Metylo. Metylo. Lecimy dalej. Nie mamy już więcej sąsiadów oprócz och, więc wstawiamy ilość węgli w łańcuchu, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć to jest czekaj. Metan, etan, propan, butan, pentan, heksan. Heks. I teraz uwaga. Czekaj, bo się sama zastanawiam, jaka jest ta nazwa. Czekaj, butanol. Dobra, nieważne. Heks. 1 ol. Chyba że heksan 1. Nie, chyba heks 1. Tada! Nie wiem, czy to jest dobre, muszę sprawdzić. Dobra, przejdźmy dalej. Tutaj nic się ciekawego nie dzieje, bo całe to samo w sobie jest jednym wielkim łańcuchem. Ogólnie w prościejszej formie to można tak zapisać i to jest dokładnie to samo, jeśli chodzi o chemię. I ty po prostu liczysz. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery węgle w łańcuchu. To byłby butan. Ale żeby nie było tak prosto, to widzimy, że to jest w jakimś kole, czyli cyklu, czyli cycle, czyli cyklobutan. I koniec imprezy. Tu nie trzeba przecinka, znaczy tam myślnika, tylko to jeden wyraz. Nie wiem, czy coś ogarniasz z tego, ale to nic. Teraz tak. Tutaj też mamy prościznę. I to jest po prostu butan, bo ma 4 węgle. Tego się trzeba nauczyć na pamięć. Tutaj niby jest to samo, ale tak naprawdę nie, bo najdłuższy łańcuch może być tutaj.
No albo tutaj, ale to na to samo wyjdzie. I teraz tak, patrzymy. 1, 2, 3. No bo to jest w środku, więc tutaj by miał taką samą numerację. Ten ma sąsiada przy drugim piętrze, więc jest 2. On jest tylko sam, więc metylo. Już nie trzeba jakiejś unometylo, bo to bez sensu brzmi. Raz, dwa, trzy, propan. Nie wiem, czy ja nie za szybko to lecę. Dobra, tu jest alken i on się nazywa eten, bo ma raz, dwa. Ten ma 3, więc jest etyn, bo ma dwa węgliki. Bo jest, wiesz, butan, etan, etan, metan, etan. To jest benzen, tego nazwy też się trzeba nauczyć na pamięć i to też jest ten sam etan, co przed chwilą przy eten. Koniec. Nie słuchaj tej ostatniej części.